Telewizja prezydenta występują. Zabuntowani, odcinek 365 sześćdziesiąty

Kiedyś spytano wielkiego niemieckiego poetę, po czym poznać szczęśliwego człowieka. A on odpowiedział: To ktoś, kto niezależnie od tego, czy jest królem, czy chłopem, znajduje ukojenie w domu. Co z mamą? Wyjaśnię ci po drodze. Dobrze się czuję? Niezupełnie, choć. Idźmy na imprezę. Nie mogę. Muszę coś załatwić. Przekaż to, Robercie. Dokąd idziesz? To dom wariatów. Cześć. Idziesz na imprezę? Tak. Mogę ci towarzyszyć? Tak. Chodźmy. Diego kochał się w Robercie? Teraz, Bustamante Juniorze, albo mnie dostrzeżesz, albo nie nazywam się Dolores. A Diego? Co? Co powiedział Diego? Że będzie na dole. Serio? Pasuje mi to wyjście na dyskotekę. Po stresie związanym z meczem poznamy jakieś fajne laseczki. Agustina też idzie, a to wcale nie jest zabawne. Poza tym Gaston pozwoli nam zostać najwyżej do północy. Nie przejmuj się nim. Mamy go z głowy. Czemu? To proste. Pogadałem z Diego. On pogadał ze swoim tatą, a on z kolei. Inteligentne zagranie. Czasem myślisz, jak to czasem. Idziemy do najlepszej dyskoteki w Mexico City. Nie musimy wracać jak kopciuszek. Super nie. Sprytne posunięcie. Mówiłem, wychodzę. Dokąd? Jestem gotowy. Nie włożysz gatek? To nie moje. Co? Przestań, to nie moje. Co tu robisz? Wyjdź. Nie bądź niegrzeczny. Ryzykuję, bo muszę cię ostrzec. Co? Uważaj dziś na pilar. Nie męcz mnie, proszę. Ona się tobą interesuje. Zachowywała się całkiem normalnie. Mówiła, że dziś wieczorem chce być tylko z tobą Serio? Tak Ściemniasz Przysięgam Upadłaś na głowę Pilar jest bardzo fajna, tylko nieśmiała Nie wiesz nic o anonimach, kochanie O jakich anonimach? Chciała ci je wysłać, ale ją powstrzymała już kumam w świntuchu. Są brudne. To twoje gacie, nie. Tu jest napisane Tomas. Świnia. idź już. Co ty tu robisz? To męska strefa. Co to? Prezencik od Tomasa. Spadaj. Pogięło cię? Powiedz mu coś. To twoje w życiu. Powstrzymałam ją od wysłania ci anonimów. Czemu mi to robisz? Bo, mimo tego, co się stało między nami, kocham cię i dbam o ciebie. Dziękuję. Przemyśl to. Przekonasz się, że miałam rację. Idź już. Wyrzucasz mnie? Jeśli cię tu złapią, Delariva, co robisz w męskiej szatni? A ty zgłoszę to. Nie przeginaj. Ty też, gówniara. Co tu robisz? Szukałam cię. Po co? Ktoś to zostawił na moim biurku. Kto? Nie podpisał się. Nic dziwnego. Nie czytałam, ale go otworzyłaś. Jak możesz? Byłam w Łazience i usłyszałam hałas. Wyszłam i znalazłam to. Dziękuję. Od kogo to? Nie wiem. Idę. Alicja, chodź tutaj. Co tu robisz? Przepraszam, to męska Łazienka. Odwróć się. Zgłoszę to. Tommy, szaleję za tobą. W nocy śnię o tobie, a w dzień na ciebie patrzę i śledzę każdy Twój ruch. Nieważne, jak długo będę musiała czekać. Wiem, że kiedyś będziesz mój. Cześć. Co słychać? Idziesz na dyskotekę? Raczej nie. To znaczy, tak, ale wyjdę później. To dobrze, bo muszę się jeszcze wyszykować. Możemy pójść razem. Lepiej idź sama. Ja przyjdę z całą resztą, albo spotkamy się na miejscu. Ojej, pod karny ząb, co Ta szminka mi się nie podoba. Mogę ci pożyczyć swoją. Ta świetnie wygląda na tobie. Jesteś śliczna. Tak myślisz? Jasne. Nie czuję się dobrze. Nie mam ochoty na żadną imprezę. Czemu? Przez tego głupiego Roko. Wiesz jak mnie traktuje. Zepsuje mi cały wieczór. Zrób tak, jak mówiła Mija. Schowaj się w szatni i zniknij mu z oczu, a potem przyjdź potańczyć. Będzie wielu przystojnych chłopaków. Sama, nie wiem. Dziewczynki? Piękna Alicja. Telefon do Ciebie. Dziękuję. Chodźmy. Sprawdzę, czy nikt się nie ociąga z wyjściem do tej dyskoteki. Gotowa? Tak. Dacie mi porozmawiać. Na razie. Przestań już tańczyć. Słucham. Tato? Co? Mija?